Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Siedzę na krześle, które skrzypi. <laughs> Mam nadzieję, że tego nie słyszycie. I co tam? Ja po spacerze od razu poszłam, pojechałam po dzieciaki, a w sumie po dwójkę z trójki, po Jasia i po Klarę, bo oni skończyli właśnie lekcję, więc pojechałam, żeby nie siedzieli tam na świetlicy, tylko właśnie jak mogłam, to od razu po nich pojechałam. Boże, to myślałam, że mi jakaś krew leci. Przed chwilą się uderzyłam. Ale coś brudne jest, nawet nie wiem od czego. Dobra, zaraz, nieważne. <laughs> Witam Was, kochani, w nowym vlogu. Ja już trochę wstyd mi nazywać to vlogtoberem. <laughs> Przez to, że właśnie ominęłam ten dużo. Ale no tak, teraz właśnie chwilka, moment odpoczynku, zjedliśmy obiad w domu i jedziemy po Milusie. A jest taka piękna pogoda dzisiaj. Słyszałam właśnie, że ma być jakieś ocieplenie jeszcze, prawdopodobnie pod koniec października. No i rzeczywiście dzisiaj jest bardzo ciepło, mamy 15 stopni. Wow, jutro jest 17, 16, 17 później. Mega piękna pogoda, ale się cieszę. <laughs> Bo ten październik był beznadziejny pogodowo, beznadziejny. Zresztą pewnie wiecie, chociaż w różnych częściach Polski to różna <laughs> pogoda mogła być, ale u nas było beznadziejnie i tak mówiłam do Domina z nadzieją, że kurde, jak taki październik jest beznadziejny, to może, wiecie, już się tak ochłodziło, to do grudnia może będziemy mieć śnieg w święta. <laughs> No. Ja taką żyję nadzieją, ale wiecie, jak to się zazwyczaj kończy. Zjadłam makaron na obiad i teraz zasypiam. Przysięgam, zasypiam. Tak mi się chce potwornie spać. Ale nie mogę. Dzisiaj jestem sama z dziećmi, więc muszę dać radę. Muszę być twarda i sobie poradzić. No, tak to wygląda właśnie, że jakby był Domin, to ja bym pewnie już teraz spała. Już teraz bym miała drzemkę. Zobaczymy. <laughs> Może będę miała siłę napić się kawy. Później. Nie wiem, bo czasem mam ochotę na tą kawę, bo wcześniej strasznie mnie odrzuciło od początku. Ja wcześniej miałam tak, że kawa to był trochę już taki rytuał i ja, wiecie, piłam kawę rano i później tak po obiedzie jeszcze piłam tą kawę. Więc musiałam po prostu wypić, uwielbiałam. Uwielbiałam sobie usiąść na ogrodzie, Na przykład jak było lato i wypić tą kawę, ale jak zaszłam w ciążę, automatycznie tak mnie potwornie odrzuciło od tej kawy, tak mi było niedobrze na samą myśl, że automatycznie naprawdę przestałam ją pić i <laughs> no i tak, ale teraz powoli zaczyna mi wracać ochota, jeszcze nie tak do końca, jeszcze ciężko czasem jest ogólnie z jedzeniem u mnie, ale no, ale tak, staram się, powiem Wam, bo schudłam specjalnie do tej ciąży, więc ja się teraz naprawdę staram, żeby nie przytyć za dużo. Oczywiście nie świruję tutaj nie wiadomo jak, wiecie, no to nie jest ten czas, żeby się odchudzać, chociaż powiem Wam, że ciężko było mi się pogodzić z tymi zmianami. Mimo że się odchudzałam po to, żeby być w tej ciąży, to jak już, wiecie, byłam w ciąży i zaczął mi ten brzuch tak szybko rosnąć, to byłam przestraszona <laughs> z tym, co się dzieje. No ale no, głupio aż o tym mówić. No ale teraz się pilnuję, jem, staram się właśnie liczyć te kalorie, ale żeby nie jeść za mało, ale też żeby nie jeść za dużo. Po prostu nie chcę. Nie chcę, nie chcę. Nie chcę przytyć. Pozwalam sobie na zachcianki, jeżeli oczywiście mam ochotę. <laughs> Nawet jeżeli miałabym przekroczyć moje kalorie, zapotrzebowanie kaloryczne, więc się nie martwcie, <laughs> ale po prostu chcę się pilnować, żeby pod koniec było łatwiej, bo im mniej się przytyje, tym jednak jest łatwiej. Przynajmniej ja tak zawsze miałam, że mi było o wiele, wiele łatwiej wtedy, jak przytyłam mniej, a nie więcej. No, tak. Lecę, lecę po Milusia.
We let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all. Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. As A line.
Mila mi kazała usiąść i siedzieć. I patrzeć, jak bańki puszcza, tak?
I mogę, mama.
No bo tam już nic nie ma, misia sama piana została. Tu z piany nie da rady. A wy się dziwicie, że ja chcę więcej dzieci. <laughs> Jak mi dziecko myje naczynia, zobaczcie. Myjesz naczynia?
Tak.
Kochane dziecko. Mogę iść wypić kawkę w tym czasie?
Nie.
Aha, co mam robić? Czekać? O ty.
Cześć, mama. Czy ja myjać? Nie, cześć, mama. Cześć, mama.
Oj, dzisiaj ciężki, ciężki wieczór. Dzieciaki dały mi popalić samej. Mieli jakiś zły humor dzisiaj. A jeszcze do mnie przychodzi z chipsami do domu.
Proszę.
Ale no, nie słuchasz mnie. Mówiłam ci, że nie lubię teraz cebulki.
Nie no, ostatnio fromażów nie chciałaś.
<laughs> No, dobra, nie ważne.
Nie chciałaś fromażu?
Ej, czekaj. Słyszę kroki. Kto to idzie? No już. Kto to?
Czemu ty nie śpisz?
Mila do spania. <laughs> Musisz. Idź spać.
Nie.
Tak.
Jaki słodziak.
Słodziak, ale niech idzie spać. Ja tyle usypiałam.
Chodź spać, kochanie. Oj, późno jest.
No więc tak. Całe szczęście, że przynajmniej do mnie przyszedł, bo ja muszę się iść wykąpać. A już jest późno, już mi się nie chce, ale muszę. Ja moją <laughs> fazę na mandarynki przyniosłam też pod prysznic i kupiłam taki żel. On tak przepięknie pachnie, no serio, polecam. Pięknie. Idę się kąpać. Jem właśnie moją śniadaniową zachciankę ostatnio. A to jest taka beznadziejna zachcianka w tym sensie, że mi... Ups. <laughs> Ale mnie widzieliście? Że mi nie po drodze do niej w ogóle. W ogóle mi nie jest po drodze, bo ta piekarnia jest daleko od nas. Plus, żeby tak wjechać, to takie jest ten, nie? Krążenie trochę.
No, trochę tak.
No, więc jak mogę, to jem, ale ostatnio jem często. Bułka z makiem. Po prostu, kochani, bułka z makiem. Słodka oczywiście. No a teraz jedziemy do Legnicy załatwiać sprawy.
We lose track of time, head up high, now we climb. Oh, Dreamy, breezy, we go.
Przyjechaliśmy za szybko, więc dzwonię do poradni, gdzie będę jechała właśnie na prenatalne.
Mama i ja tak słucham?
Dobra. Dobra, pani odebrała akurat jak was włączyłam, więc jak będę następnym razem gdzieś dzwoniła i będę długo czekała, to będę włączała nagrywanie po prostu i ten. No, ja miałam jechać szybciej na badania, pobranie krwi do tych prenatalnych, ale nie chce mi się jechać do Wrocławia tam i z powrotem. Nie mam siły na to, więc musiałabym wczoraj jechać właśnie. Dlatego zadzwoniłam do pani spytać się, czy będę mogła po prostu tego samego dnia, że trudno, no będę miała po prostu wynik później. No ale wiecie, jeżeli będzie wszystko na USG dobrze, no to pobranie krwi już mogę poczekać, tak? No ale tak można, na szczęście, więc się już nie stresuję. To bym się stresowała o tym. A jak zadzwoniłam, to już wiem. Widzisz, robię kroki w załatwianiu spraw przez telefon.
No, to znaczy tak. Brawo, że już ja nie muszę dzwonić.
No.
<laughs>
Widzisz?
Jestem z ciebie dumny.
Widzisz. No. Nie no, głupio by było, jakbyś kurde dzwonił umówić mi na prenatalne, albo spytać, czy ja mogę prenatalne zrobić sobie tego samego dnia, w sensie pobranie krwi tego samego dnia, co USG. <laughs> To by było trochę głupie. <laughs> Tak troszeczkę. No więc wyniki będą później, ale ja jestem dobrej myśli, że wszystko będzie okej, więc... Zresztą to nie jest już dla mnie tak stresujące, jak wiecie, nie wiem, za pierwszym razem na przykład miałam, że nie wiem, o co chodzi w tych wynikach i tak dalej. Teraz już wiem, orientuję się w temacie, więc po prostu będzie okej. Jakie piękne chryzantemy. Przepiękne. Teraz mi się podoba ten kolor.
No, to myślałem, że to jest
Nie ma nawet tutaj tych pomarańczowych, co mi się kiedyś podobały.
25, to jest to pewnie wszystko.
To mi chyba chce kupić większy dom czy coś, bo mnie zabrał do Castoramy. Uwielbiam ten zapach remontu. Uwielbiam. <laughs> Zmiana lokalizacji. Jesteśmy w H&M-ie. I jakie małe skarpeteczki. Boże. Ja w tym roku jakoś jeszcze bardziej się świąt nie mogę doczekać, więc mega mnie jara. <laughs> Ten dział. No. To nie mój klimat. Mój klimat to bardziej ten misiu.
Okej. Ja tylko pokazuję, co.
Easy, easy on our Tiptoes under
Jesteśmy w domu. Powiem Wam, że najchętniej to ja poszłam teraz spać. Spałam już w aucie, <laughs> jak wracaliśmy w drodze powrotnej. Później właśnie poszliśmy zjeść. No i pojechaliśmy po dzieci. Jesteśmy w domu i chciałam pójść spać, ale nie pójdę, bo zobaczę, jak ten filmik. Może uda mi się go dzisiaj dodać. Zobaczymy. Chciałam Wam pokazać właśnie, kupiliśmy kubki dla dzieci. Chcę zobaczyć właśnie, jak to w sumie może wygląda w środku. Są takie kubki, wiecie, już na grudzień. W Action kupiliśmy do malowania. Taka, wiecie, jakaś <laughs> fajna aktywność dla dzieci. Zobaczymy, jak ten jeden chociaż kubeczek wygląda. Były różne właśnie. I tu jest jeden taki z Mikołajem. Czapka. Fajny. Ciekawe, jak to się będzie malowało w ogóle. <laughs> I tutaj takie malutkie farbeczki. Ale kosztowało chyba 11 zł. Coś w tym stylu. Już nie pamiętam, ale no nie dużo. 11-12 zł to kosztowało. Ja zaraz włożę. Tutaj mamy jeszcze choinkę i mamy taki domek. Więc będziemy coś tam sobie robić z dzieciaczkami w grudniu już. No, trzeba zbierać takie rzeczy, bo <laughs> później jak chce się kupić je, to nie ma. Uwielbiam mój widok z okna. Patrzcie, jak przepięknie. Jak to drzewo pięknie wygląda. Piękne.
cover, agents of the other. Beyond gravel, beyond all. A bigger scale, the world inhale.